Już tylko kilka dni pozostało do startu 44. Rajdu Świdnickiego-KRAUSE. Pierwszej rundy Castrol Inter Cars Rajdowych Samochodowych Mistrzostw Polski, a z nami w Świdnicy jest Grzesiek Grzyb. Cześć, Grześku.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. No i ciebie, Karol, jak zawsze.
<laughs> Cześć.
No.
Dobrze Ci widzieć i zanim o rajdzie świdnickim, to o pierwszej rundzie Mistrzostw Słowacji, Rajd Eger, rozgrywany na Węgrzech, kultowy rajd, no i zwycięzca rajdu jest z nami, Grzesiek Grzyb. Gratulacje wielkie.
Tak, dziękuję bardzo. Wiesz co, ja mam takie szczęście, że zawsze jak mnie zapraszasz na Świdnicę, to zawsze mam dobry wynik na Egerze, wiesz? Także mam nadzieję, że w przyszłym roku również mnie zaprosisz tutaj.
To może częściej musisz przyjeżdżać do Świdnicy.
No tak, to jest jedno z moich ulubionych miejsc rajdowych i nie tylko zresztą, oczywiście. Przeurocze okolice, wspaniałe odcinki specjalne, bardzo się cieszę już w zasadzie tak jak wszyscy, nie mogę się doczekać na rywalizację, która zapowiada się niezwykle emocjonująco już w najbliższy weekend. No cóż, mam też również tylko nadzieję, że pogoda się troszeczkę zmieni, bo mieliśmy przyjemność ostatnio ścigać się na Węgrzech w przepięknej temperaturze wysokiej, w przepięknym słońcu, a tutaj jak widać za oknem i tutaj pada, no ale jesteśmy dobrej myśli, że będzie fajnie.
Wiesz co, dzisiaj też miało być ładnie, a widzisz, co się dzieje, chociaż teoria jest taka, że lepiej niech się wypada, tak do wtorku, do środy, a później będzie ładniej, żebyśmy mieli piękny wiosenny rajd, no bo pogoda, mam nadzieję, będzie przepiękna.
Okej. No my też oczywiście mamy taką nadzieję, bo chyba wszyscy mamy większą przyjemność ścigać się, jak jest ładna pogoda, niż jak leje cały czas się na głowę. Ale no oczywiście warunki będą takie, jakie będą i będziemy się musieli do tego dostosować i jechać w takich, jakie są aktualnie, czy będą aktualnie. No także to nie jest jakby w tym momencie mimo wszystko najważniejsze. Oczywiście najważniejsze jest dobre przygotowanie, nastawy, dobre samopoczucie, no i ta walka, którą trzeba oczywiście stoczyć z konkurentami.
No tak, a tych konkurentów będzie wielu, ale tak samo tych konkurentów było wielu na Egerze i no dałeś radę, pokazałeś, że Polak potrafi, po prostu.
No tak, oczywiście ten rajd nam naprawdę bardzo fajnie wyszedł. Przyznam się szczerze, że przed zawodami nie spodziewaliśmy się aż takiego dobrego wyniku. Choć z drugiej strony w zeszłym roku też wygraliśmy, jednak jechaliśmy autem wrc, teraz mieliśmy auto R5, troszeczkę inna rywalizacja, Węgrzy no, są strasznie szybcy na tych swoich trasach. Te trasy są też zupełnie inne niż u nas.
Tam bardzo wysokie są średnie prędkości również, prawda?
W zeszłym roku mieliśmy ponad 148 km na godzinę średnią na jednym z odcinków specjalnych. Dzisiaj to było, czy tam w zeszłym tygodniu to było ponad 130, więc ta średnia troszeczkę spadła, ale tylko ze względu na szykany, których więcej postawili. Także poszczególne fragmenty były tak samo szybkie jak w zeszłym roku. Ja się cieszę, że auto R5 poszło krok do przodu i faktycznie stało się dużo szybsze niż w latach ubiegłych. Jest już takie, można powiedzieć, takim małym wrc, więc faktycznie mogliśmy się ścigać również z samochodami wrc i nawet z nimi wygrać. Poza tym, no co, no 200 samochodów, chyba ze 30 aut R5, S2000, wrc.
No niesamowita atmosfera, 15 tysięcy ludzi na starcie. Myślę, że chciałbyś sam przeżyć coś takiego tutaj dzisiaj w Świdnicy, że 15 tysięcy osób na starcie wita kierowców, całe przedsięwzięcie. No niesamowite wydarzenie, także bardzo się cieszę, że mieliśmy przyjemność wziąć w nim udział, a tym bardziej, że udało nam się tam wygrać.
Robimy wszystko, aby tych kibiców na starcie, ale także na odcinkach specjalnych było jak najwięcej.
Jasne.
No i nie ukrywajmy, że twoja obecność w Świdnicy i także ten wywiad pomaga zachęcić kibiców, żeby przyjechali na pierwszą rundę rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski, bo to przecież ważne dla nas wszystkich.
Słuchajcie, no to jest naprawdę jeden z najpiękniejszych rajdów, myślę, że nie tylko w Polsce, ale i w Europie. Wielu kibiców, wielu zawodników, wielu obserwatorów, dziennikarzy, którzy widziało te trasy i pamięta historię tego rajdu, wie, o czym mówię, prawda? Tak więc myślę, że ten rok będzie również niesamowicie emocjonujący. Ta walka będzie trwała do samego końca. W zeszłym roku udało nam się zwyciężyć, ale dopiero na przedostatnim odcinku specjalnym, gdy Filip wykonał błąd i faktycznie odpadł z rywalizacji. W tym roku zapowiada się, tak jak wspominałem wcześniej, wielu konkurentów, którzy są świetnie przygotowani, mają doskonałe teamy, ale to nie tylko dotyczy oczywiście klasyfikacji generalnej, która mnie najbardziej interesuje, ale również innych klas, gdzie zawodników jest wielu i wiem, że ostrzą sobie zęby na rywalizację, więc naprawdę będzie komu kibicować. Jak wspomnieliśmy, liczymy na to, że pogoda również dopisze i zachęci Was do przybycia tutaj i kibicowania nam. Bardzo gorąco zachęcam, ja również, bo naprawdę warto. Organizatorzy robią wszystko, aby ten rajd był jak najlepszy, jak najbezpieczniejszy, no i chyba jak najatrakcyjniejszy.
No i zeszły sezon, zeszły rok wspominasz bardzo dobrze i start Świdnicy, 43. rajd Świdnicki-KRAUSE. No wspaniała impreza dla ciebie i wygrana, wymarzona wygrana, bo marzyłeś o tym, żeby zwyciężyć, no w takim można by już powiedzieć po trosze domowym rajdzie.
Wiesz co, tak naprawdę jeden z największych sukcesów odniosłem tutaj na rajdzie, wtedy to był Elmot, dzisiaj już Świdnicki. Zająłem drugie miejsce w klasyfikacji generalnej w momencie, gdy jechałem autem przednio-napędowym.
I drugiego dnia spadł śnieg, to jest bardzo ważne, drugiego dnia spadł śnieg i wtedy pamiętam, że jeden z takich kierowców, nie będę cytował dokładnie, co on powiedział, ale powiedział, że z głową coś nie do końca tam musi być tak, żeby samochodem przednio-napędowym w takich warunkach jechać tak szybko. Nie spodziewali się tego.
No, przyznam się szczerze, że naprawdę jechaliśmy na 110%, chcieliśmy bardzo osiągnąć ten wynik, to był dla nas niesamowity sukces.
Pozdrawiamy Michała Bębenka przy okazji, bo on to powiedział, tak.
<laughs> Także dziękuję bardzo za ciepłe słowa. Chociaż mówił, że jesteśmy wariatami, no ale to chyba w pozytywnym tego słowa znaczeniu.
Oczywiście, że w pozytywnym słowa znaczeniu, bo trzeba być troszeczkę wariatem, żeby po tych odcinkach jeździć tak szybko i ten rajd... Tutaj nie ma przypadkowych zwycięzców. Na tym rajdzie nie ma przypadkowych zwycięzców i pamiętam, że pierwszy raz wygrywali tutaj chociażby świętej pamięci Janusz Kulik, Kajetan Kajetanowicz, także nikt się tego nie spodziewał, więc myślę, że od takiego zwycięstwa można zacząć całkiem dobrą rywalizację w sezonie 2016, w twoim przypadku.
No oczywiście, bardzo sobie byśmy tego życzyli, tak jak wspomniałeś, udało nam się w zeszłym roku wygrać. Bardzo chcielibyśmy powtórzyć ten sukces. Ja, tak jak też mówiłem już wielokrotnie, uwielbiam te trasy, uwielbiam się po nich ścigać. Wszystkie odcinki, jakie tutaj są, naprawdę bardzo mi się podobają. No cóż, no mam nadzieję tylko, że moim konkurentom się będą podobały mimo wszystko troszkę mniej, chociaż wiem, że będzie to ciężkie, bo naprawdę te trasy są piękne.
Ale no cóż, no naprawdę rywalizacja będzie niesamowita. Myślę, że faktycznie walka będzie do samego końca. My wszyscy będziemy starali się, żeby tak było. No i <laughs> nie mogę się już doczekać, tak naprawdę aż cały jestem podekscytowany tą wizją walki już przyszły weekend i niestety bardzo szybko ten weekend i ten tydzień minie, że już będziemy na mecie i będziemy albo się cieszyć, albo nie, ale wiem, że będzie fajny weekend.
Będzie dobrze. Trudne warunki pogodowe. Jakim jesteś kierowcą na co dzień?
Ja jeszcze chyba bardzo spokojnie, tak mi się wydaje, staram się jechać płynnie, dynamicznie. No jechałem tutaj chyba z 50 minut, sam z sobą się umawiałem i się spóźniłem chyba z 10 minut, bo się nie spieszyłem ze względu na pogodę. Myślę, że w ogóle bardzo często pokutuję takie powiedzenie, że o, tu pojechał wariat, to rajdowiec, a taki prawdziwy kierowca rajdowy to jeździ właśnie dużo spokojniej na drodze, ma tyle tej adrenaliny i walki z trasą, z drogą, z warunkami, z samochodem w tych sportowych, ekstremalnych warunkach, że nie musi tego doświadczać na zwykłej drodze.
Proszę Państwa, to mamy pewną niespodziankę i pewne pytanie do Grześka, bo chcemy zobaczyć, jak jeździsz na co dzień, wiesz?
Ojej.
Idziemy do specjalnie przygotowanego samochodu wspólnie z Grześkiem.
Okej.
Grześku, zapraszam.
Cześć. Witam, cześć, hej.
I kibice, jak widzicie, są tutaj z Grześkiem i kibicują Grześkowi Grzybowi, który wystartuje w 44. rajdzie Świdnickim-KRAUSE już za tydzień. Chodźmy dalej, Grześku. Chodźmy dalej. I zobaczymy, jak jeździsz na co dzień. Jakim jesteś kierowcą, jakim jesteś kierowcą prowadzącym samochód na co dzień, prawda?
Dobra. Okej.
A mamy samochód, który, proszę Państwa, jest...
Dobrze, nie ma problemu. Nie ma kół.
Nie, oczywiście, że ma koło, oczywiście, że ma koło, ale to, proszę Państwa, legenda motoryzacji.
<laughs>
Legenda motoryzacji, samochód, który no, wychował całe pokolenia zawodników, nie tylko.
Zawsze jak się chciałem takim przejechać, wiesz? Już chyba <laughs> no.
Zawsze się chciałeś takim przejechać. No to kurczę, bomba.
A teraz mi każesz jechać bardzo spokojnie, no dobra.
Każę ci jechać bardzo spokojnie.
<laughs> Okej.
Piękny samochód, prawda? Piękny samochód.
Piękny, no bo mam nadzieję, że mówisz o nim. <laughs>
Grześku, no co ja mam ci powiedzieć? Ten samochód stoi za rogiem. Chodź, chodź.
A, cholera jasna, byłem tak blisko.
<laughs> Chciałeś się przejechać Toyotą. Masz doświadczenie świetne w jeździe Fiatem.
<laughs>
Oto są kluczyki do samochodu.
Okej. Ale ten też jest piękny. O kurczę.
I Grzesiek Grzyb za kierownicą Fiata 500.
Wow. Ale nie jest na pilota?
Nie jest na pilota, ten samochód jeszcze pilota nie ma. Proszę Państwa, Grzesiek Grzyb pokaże nam, jak się jeździ Fiatem 500, samochodem z 69 roku. Teraz próbuję otworzyć ten samochód. Zobaczmy kamerą, jak Grzesiek Grzyb otwiera i próbuje otworzyć zamek w tym samochodzie.
No, Karol.
Zeszłoroczny zwycięzca, a dobrym kluczykiem.
A może nie mieć kluczyk? No właśnie.
Widzicie, jak to jest? Nauczył się kierowca, jak stosować pilota.
Ja mam samochód rajdowy bez kluczyków.
I siadamy do środka. Zobaczmy z kamerą, jak wygląda w środku Grzesiek Grzyb. Wiesz.
Ja cię jeden. Nie mogę przeklinać, nie?
Masz tak, włącznik wycieraczek.
Czekaj. Włącznik główny świateł, włącznik wycieraczek.
Po prawej, po prawej. Światła też włącz, będzie lepiej. Światła tutaj.
Włącznik.
Wszystko jest, Grzesiu, opisane.
Zapisane.
<laughs> Jest dobrze. I wspólnie z Grześkiem Grzybem wybieramy się na taką małą podróż, bardzo sentymentalną. No jeździłeś kiedyś Fiatem Cinquecento, to też przecież 500, prawda?
<laughs> Ale teraz mi frajdę zrobiliście, Wania. <laughs>
Teraz uwaga.
Żebym pod koła nie wjechał gościowi.
I jedziemy Fiat 500. Jak się jedzie, Grzesiek?
<laughs> No nie ma, brak mi słów. <laughs> Wiecie co? Jednak wystartuję jednak chyba tym autem, wiesz?
Jakiś taki wielki jesteś w tym samochodzie, wiesz?
Miałem Forda, miałem do dzisiaj, teraz mam Fiata 500. A budują rajdówkę, to ja już mam treningówkę, zobacz. <laughs>
Jest treningówka, zaraz skręca.
No.
Czterobiegowa skrzynia biegów, wiesz.
Myślisz, że mam się montować bokiem?
Nie, wiesz co, wolę nie, wiesz, bo...
<laughs>
<laughs>
Ale czad, słuchaj.
Zobacz, jaki ty wielki jesteś w tym samochodzie.
No, raz mogę się poczuć jak nie.
Po prostu, można się poczuć, nie?
<laughs>
Można się poczuć jak dwumetrowiec. Taki prawdziwy, konkretny.
Super. Super.
Że daje radę.
Skąd wy żeście go wyczesnęli? Dajcie mi numer do właściciela.
Słuchaj.
<laughs>
Tu jesteś na głównej.
Tak.
Dobrze. Jedziemy sobie z sentymentalna podróż po Świdnicy.
Ale mogą mnie nie zauważyć, wiesz? <laughs>
No, jest to samochód, który no, gabarytami nie zachwyca, możemy powiedzieć, ale cóż.
Nie liczy się ilość, ale jakość.
Dokładnie tak.
Słuchajcie, właśnie wjeżdżam na trasę Rajdu Świdnickiego, nie? Żebyście mieli jasność. Jadę z organizatorami. <laughs>
I Grzesiek Grzyb. No, prawo czy lewo, powiedz.
No, nie wiem.
No, ty wybierasz, ty jesteś kierowcą.
Prawo. O, zapomniałem, że tu nie ma synchronizatorów przecież.
Jest prawo.
Nie no, pięknie, pięknie, piękne urządzenie.
Możemy sobie w prawo pojechać.
Tak.
Dalej.
Już.
I pięknie, ale taka pogoda trudna do prowadzenia takiego auta, prawda?
No. Nie powiem, że nie. <laughs>
Nie powiesz, że nie.
Ale urządzenie jest super. Patrz, czwórę zapięliśmy.
Jest czwórka.
Mamy całe 4 dychy na buciku. Okej.
No i jedziemy trasą dawnego prologu Rajdu Świdnickiego.
Tak.
Wtedy jeszcze rajdu Elmot. Dobrze wspominasz ten rajd? Rajd Elmot?
Rajd Elmot to, tak jak wspominałem, no jedna z moich najbardziej ulubionych imprez. Tutaj parokrotnie już mogę powiedzieć, nawet udało mi się stanąć na podium, bo 2 razy byłem drugi, raz udało mi się w zeszłym roku wygrać.
Tu w prawo.
No ponadto co? Pamiętam kiedyś taką sytuację, słuchaj, z rajdu Elmot, jak nie byłem kompletnie faworytem, nie byłem kompletnie brany pod uwagę do walki w Ośce. Nie wiem, czy pamiętasz taki rok.
Mhm.
I przyjechałem pierwszy raz Ignisem i było nawet takie zdjęcie w gazecie WRC, gdzie dwóch kogutów się bije na ringu w bokserskim, a myśmy zbili wszystkich chłopaków i nie było problemu.
A wyście zaskoczyli wtedy, że tak.
Tu w prawo?
Tu możemy w prawo.
Tak.
Mhm. No, pamiętam wtedy Ignis, dużo historii krążyło o tym Ignisie, o twoich testach Ignisem.
I...
Podobno straszyłeś japońskich inżynierów w tym aucie.
Oj, bardzo straszyliśmy. Słuchajcie, mamy Toyotę koło siebie. Dogonili nas. Jak oni to zrobili, jak my zasuwamy tak szybko? <laughs> No trochę tego Japończyka żeśmy postraszyli, ale za każdym razem robił tak. Więc chyba było gitara. <laughs>
No i gonisz Toyotę Celikę, prawda?
Słuchaj, no widzisz? To jest tylko to, co potwierdza moje słowa, że my jeździmy rajdowcy bardzo spokojnie. <laughs>
Tak, Grzesiek tam jeździ bardzo spokojnie, absolutnie, ale uśmiech nie schodzi ci z twarzy. Jak ci się jeździ taką pięćsetką, powiedz?
Nie, nie, no. Wiesz co? Ja ci...
No patrz, technologia z lat 60., trochę lat minęło, ale jaka frajda.
Ale zobacz, jaka fajna, co?
I popatrz, jak ludzie zwracają uwagę, prawda?
No, nie masz żadnej tutaj elektroniki. Dokładnie tak. No nie masz elektroniki, bajerów, nie wiadomo czego.
Ciężko odpalić, prawda? Trudna sprawa.
<laughs> Ciężko odpalić, bo my już tak, dokładnie.
Trudna historia, tak, bo trzeba wiedzieć jak, nie?
No właśnie, nie? A zobacz, jak prosto, tylko kluczyk przekręcić, tylko trzeba wiedzieć. Dokładnie tak.
I kończymy naszą podróż.
Niestety. Ale wiesz co, może do Wrocławia się karniemy.
Kończymy naszą podróż. Wiesz co?
<laughs>
Kurczę, no trochę by to potrwało, trochę więcej niż 50 minut, myślę, ale jest to do zrobienia, prawda?
No, myślę, że tak.
Jest to do zrobienia, jak najbardziej, nie?
Ale fajne urządzenie. Słuchajcie, no zrobiliście mi straszną przyjemność, naprawdę.
Zaskoczyliśmy Grześka Grzyba?
Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję, Karol. Słuchaj, piona.
<laughs> Grzesiek, wszystkiego dobrego.
Naprawdę super, dzięki. Tobie też, łobuzie.
No i Grześku, życzymy powodzenia w 44.
<laughs> Tylko my...
rajdzie Świdnickim-KRAUSE, żeby to był taki dobry prognostyk do tego, żeby ci się dobrze w tym rajdzie jechało. Chcieliśmy ci coś takiego przygotować. Pogoda się nie uda, ale myślę, że nic nie straciliśmy, prawda?
Nie ma znaczenia. Tak jest, słuchajcie, bardzo dziękuję.
<laughs>
Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich niesamowicie serdecznie. Zapraszam bardzo gorąco, bo jak widzicie, organizatorzy są niesamowici i zrobią wszystko na najwyższym poziomie. To ja wiem, jestem o tym przekonany, bo znam ich osobiście. A teraz co? No zawodnicy myślę, że zrobią to samo. Naprawdę jest grupa bardzo szybkich kierowców i jeszcze raz wspomnę, w profesjonalnych teamach i będą zasuwać do mety z górki na pazurki. Do zobaczenia. Pa.
Super, trzymaj się. Cześć.
Cześć.